Good morning. Dzień dobry. Dziś dalsza część naszego ugandyjskiego elementarza. Today our school book from Uganda. Litery H I J K L. W tej długiej podróży Hipcio się przysłużył. Hakuna Matata! Podwieźć? Co wy na to? The journey was long, but Hippo came along. Hakuna Matata, he said. Don't walk. Ride on my back instead. H. Hippo. Hippopotamus. To drugie największe zwierzę lądowe na świecie i jest często widziane i łatwo je wytropić w Ugandzie. Hippo is the second largest land animal in the world and can be seen quite easily in Uganda. Większość jezior i rzek w tym kraju to naturalne miejsca życia dla hipopotamów. Most of the lakes and rivers in the country are habitats for hippos. Hakuna Matata. W języku Suahili jest to zwrot z Afryki Wschodniej, który oznacza nie ma sprawy albo nie martw się. Dokładnie hakuna oznacza nie ma, a matata zmartwień. Hakuna Matata is a Swahili language phrase from East Africa meaning no trouble or no worries. Literally hakuna, there is no, there are no, matata, worries. Tak szli i płynęli przez kraj wielki cały, jedząc matoke, banan taki mały. Alice pilnowała i nawigowała wprost na wyspy Sesse. Wtedy słońce wstało. They walked and swam across the country, eating matoke when they felt hungry. Alice was navigating and supervising through the Sesse Islands, where the sun was rising.
I. Islands Ssese. Wyspy Ssese. Wyspy Ssese to archipelag 84 wysp w północno-zachodniej części jeziora Wiktorii w Ugandzie. The Ssese Islands are an archipelago of 84 islands on the northeastern part of Lake Victoria in Uganda. O dżungli śpiewali w takt bransolet Alice. A gdy się zmęczyli tym całym la la la, to postój zrobili w stolicy, w Kampala. They sang about jungles to the rhythm of Alice's bangles. But tired of all the la la la, they decided to stop in Kampala. J. Jungle. Dżungla. Jest umiejscowiona w samym sercu Afryki, z urzekającym naturalnym pięknem i wspaniałymi widokami na dziką przyrodę. Jungle, situated in the heart of Africa, with mesmerizing natural beauty and superb wildlife viewing. Jest to jeden z ostatnich rezerwatów goryla górskiego. One of the last refuges of the mountain gorilla. Lasy tropikalne Ugandy są również schronieniem dla szympansów i małp. One of the last refuges of mountain gorilla. Uganda's rainforests are also shelter for chimpanzees and monkeys. K. Kampala. Kampala jest stolicą Ugandy i jej największym miastem. Kampala is the capital of Uganda and is the largest city. Leży na kilku wzgórzach w pobliżu jeziora Wiktorii. It lies on a series of hills near Lake Victoria. Są podania, że Kampala została nazwana tak ze względu na zwierzęta, które są podobne do jeleni, które kiedyś zamieszkiwały ten teren tych wzgórz, a te zwierzęta nazywały się impala. Kampala was named for deer-like animals called impala that once lived on its hills.
Chodzą takie ploty, rzecze hipopotam, że lew z lampartem w sceniczne konkury weszli. Lew dumnie: Jam śpiewak z polotem. Ty śpiewać nie umiesz, krzyknie lampart z góry. The rumor is, Mr. Hippo said, that lion and leopard just made a bet. I'm a better performer, Lion claimed proudly. But you can't sing, Leopard yelled loudly. L. Lion. Lew jest drugim największym członkiem rodziny kotów zaraz po tygrysie. Lion is the second largest member of the cat family after the tiger. Ich głośny ryk jest jednym z najstraszniejszych dźwięków sawanny. Their loud roar is among the most terrifying sounds of the grasslands. Lampart. Leopard. To jest dziki afrykański kot. Is a wild cat of Africa. Afrykański, ale też azjatycki. Africa and Asia. Jest znany z powodu swojej cętkowanej sierści. It is known for its spotted coat. To wszystko na teraz. It's all for now. Bye!